I walked in the corner with the bodyscreaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a club. This gon' make me feel the way like Tony Kimmel. You already know. You already know. I walk in the corner with the money on my finger. She might get it poppin' on my wife for the I already know, already know. You already know. You already know. I walk in the corner with the money on my finger. She might get it poppin' on my wife. You already know. You already.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue House with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen, to listen, to listen.
Jo, witam, witam, siemano, z tej strony Fiflak. <clears throat> Dzisiaj robimy live sobie też z tradowania. No to więc tak, zaczniemy dzisiaj trochę słabsze brainroty. Takie. Siema Dawid, Dawid, witam. Witam Dawid, Dawid. Można już pisać propozycje na czacie. O kurczę, dobra. Jakieś na trady. A może? Co może, Dawid? Można do indeksu? Nie, nie do końca. Wolałbym nie. Bo boję się, że ktoś ukradnie. Więc raczej bym wolał nie. Tylko wyślemy sobie na Discorda, że już jest live. Tylko wyślemy na Discorda. Wyślemy sobie na Discorda. Dwie łapki. Dobra. Jeszcze 48 łapek i Santa Hotspot rozdajemy.
Nee, Femke.
Ło.
Dobra. Czekam na oferty jakieś. Takie są brainroty. Póki co. Czekam na owki jakieś. Oferty. Uuu, mam 81 Robuxów? Skąd? Dobra, no cieszmy się. <laughs> A, nie ma nikogo. Trzy osoby witam, trzy łapki, jest 47 Santa Hotspot do rozdania. Witam, witam Damianox, witam.
Takie brainroty mamy póki co. Może się rozkręci jeszcze później. Nie wiem, nie wiem. O! Piccione machina. No kupimy.
Piccione macchina.
Kupimy w sumie. Nie ma co. Nie no Boże, jak to wygląda. Co? Znowu nikogo nie ma? Dziwne. No sprzedajemy. Dobra, kurde, mało osób jest coś. Chyba sobie odpalimy live, tak trochę później.
Dobra. Tego na razie kończymy. I odpalimy sobie live'a później. Jak już może być trochę więcej osób. No ty je... Aha, jest. Cztery łapki, co jest? No w sumie dobra, poczekam do tak 12:50, jak nikt nie będzie oprócz ciebie. No, dziękuję, że jesteś. Jak coś to... No dobra. Dziękuję, że jesteś, no ale... Wiesz, tak... No tak czekamy do 12:50, jak nikt się nie zjawi, no to kończymy. Zrobimy sobie trochę później live'a, tak o 15, nie? Potem jeszcze może o 18 i... No niby trzy osoby są, nie? I cztery łapki, no to nieźle. Będzie nic? No nie, no raczej będzie ten... Tradowanie. Może coś się wybije. Nie, syrty 8. Nie rozumiem. Dobra, 4 minuty. 5 łapek. O kurde. Niby tyle łapek jest, a nie ma osób. Dziwne. Jeszcze 45 łapek i rozdajemy Santa Hotspot. No, ciekawe ile ludzi będzie. Tu, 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 tu. Gingerbread Town. No, dwie osoby tylko. Nie shorts? A czemu nie shorts? Lepiej jest shorts, bo na shortsach to można, wiesz, jak ktoś sobie scrolluje shortsy.
O 18 shorts nie będzie? Ale czemu nie będzie? Co? Nie rozumiem. Live shorts nie chcę. No ale no niech może się wybić bardziej, nie? Dobra, jest 50 już. No 49, no ale dobra. No dobra, to dzięki za live póki co. No, około 20 minut już jest. To widzimy się na live około godziny 16. Będzie loso? No będzie loso, jeżeli wbijemy 50 like. Na jakimś live'ie. Dobra, czekamy do 5. Będzie losowanie. No, jedna osoba. Dobra. Kończę live'a. Pa, pa.
I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a club. This gon' make me feel the way like Tony Kimmel. You already know, you already know. I walk in the corner with the money on my face. She might get it poppin' on my wife before the bed. I already know, already know, nigga. You already know, you already know. I walk in the corner with the money.